Super króliczek leci w dal, pośród gwiazd swój ślad zostawiał. Kamera pokazuje urocze miasto nocą. Króliczek zakłada błyszczącą pelerynę. Skacze z dachu i zostawia za sobą iskierki światła. Hoj, oj, światła zgasły już. Cienie skaczą, słychać szum. Lecz króliczek śmieje się. Super bohater poradzi se.
Latarnie migają, pojawia się zabawny, niestraszny cień potwora z wielkimi oczami. Króliczek staje dzielnie na dachu, gotowy do akcji.
Zaświeć, zaświeć, super króliczku, rozjaśnij noc w każdym kąciku. Machnij łapką, ciemność zniknie, śmiech powróci, świat rozbłyśnie.
Króliczek macha świecącymi łapkami.
Promienie światła przeganiają chmury, dzieci tańczą w blasku, a cień potwora chichocze i chowa się za gwiazdą.
Czar!
Cień potworek płacze znów. Chciałem tylko gwiazdki dwóch. Króliczek śmieje się w głos, przytula go i już jest ktoś.
Cień potwora staje się słodki i uśmiechnięty. Króliczek daje mu świecącą gwiazdkę. Tło zmienia się w tęczowe barwy i
Świećmy razem, ramię w ramię, przyjaźń wszystko pokonanie. Ciemność znika, świat się śmieje, miłość wszędzie wokół sieje. Króliczek i potworek lecą razem po niebie, rozsiewając gwiazdki nad miastem, dzieci klaszczą, a świat błyszczy szać. Skacz, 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 pokrój się, obroń dłonie bohaterów cud. Króliczek i potworek tańczą razem, kolorowe światła migają. Kamera wiruje w rytm muzyki.
Super Króliczek dzień uratował. Światło wróciło, hurra zabawa. Cień się śmieje, przyjaciel nowy. Razem latają pośród gwiazd kolory. High five!
Miasto rozświetlone.
Napis końcowy. Bądź odważny, bądź dobry jak super króliczek.
Cześć dzieciaki, mówi Sani Gwiezdne Dziecko i bardzo się cieszę, że obejrzeliście dzisiejszy film. Dziękuję, że dołączyliście do mnie w tej wesołej przygodzie. Jeśli wam się podobało, kliknijcie subskrypcję, żeby nie przegapić ekscytujących filmów. Do zobaczenia następnym razem.